Dziękuję. Raport Polska 2030 to w przeważającej części w swojej treści diagnoza tej sytuacji, którą mamy. Znaczy, autorzy tego raportu przede wszystkim skupiają się na analizie i ocenie stanu obecnego i formułują często mniej lub bardziej konkretne postulaty zmiany tego status quo. I w tej analizie sytuacji Polski pojawia się taka ocena, która wzbudziła kontrowersję wśród autorów naszej analizy i przede wszystkim ta kontrowersja jest widoczna w tekście Rafała Bakalarczyka i dotyczy tezy, którą postawili doradcy premiera z ministrem Michałem Bonim na czele, a mianowicie teza brzmi tak, że w Polsce przez 20 lat budowaliśmy welfare state, czyli państwo dobrobytu, które teraz musimy zreformować. I mam pytanie do Rafała Bakalarczyka. Czy ty się zgadzasz, że po 1989 roku w Polsce budowaliśmy welfare state?
To może ja jeszcze najpierw powiem raz, jak to dokładnie wyglądało w samym tym raporcie Polska 2030. Tam w dziale o spójności społecznej, ale chyba także w dziale tym wprowadzającym pojawia się taki schemat wyrażający postulat przejścia z modelu welfare state do modelu welfare state, wzbogaconego o welfare society, czyli takie społeczeństwo, które by przejęło od państwa pewne funkcje opiekuńcze, pewne funkcje społeczne, socjalne. Otóż więc głównie z tego schematu, ale także z poszczególnych innych fragmentów raportu można wnioskować, że diagnoza tego punktu wyjścia, w którym teraz jesteśmy i w którym tkwiliśmy przez ostatnie dekady, był taki model rozwoju, który by zmierzał w kierunku welfare state. Także tu nawet także chodzi, nawet autorzy tam dokładnie definiują, co mają na myśli, że to właśnie jest państwo, które nie sprzyja aktywizacji, tylko poprzez właśnie rozbudowany system transferów socjalnych petryfikuje tą sytuację ubóstwa, w której część obywateli się znalazła. I wydaje się, że ta diagnoza, że w Polsce mieliśmy do czynienia z próbą budowy welfare state, jest nieuprawniona i na gruncie pewnych danych empirycznych, ilościowych, które pokazują na przykład wskaźniki chociażby Wskaźniki poziomu życia, a także wskaźniki wydatków na cele socjalne. Ja tu właśnie w naszej książce przytoczyłem jedne z badań porównawczych, z których wynika, że te wydatki na cele społeczne są istotnie, wydatki jako procent PKB są istotnie mniejsze niż średnia unijna, niż wiele innych krajów, niż w wielu innych krajach. Także raczej, ale także jest to diagnoza, która nie jest zgodna z wieloma, całym dorobkiem badaczy polskiej transformacji i opisujących tą rzeczywistość. Ja tutaj bardziej bym się zgodził z taką diagnozą profesor Golinowskiej, która stwierdza, że polska polityka społeczna po 1989 roku miała charakter taki mocno reaktywny. Ona była tworzona w reakcji na zmiany gospodarcze, czyli nie była jakby celem samym w sobie, tylko jej cel był jakby wtórny wobec rozwoju gospodarczego i przejawiało się to chociażby tym, żeby gwarantować, żeby przyznawać na przykład wcześniejsze emerytury czy różne świadczenia przedemerytalne i renty, co akurat autorzy raportu uważają za właśnie wyraz budowania systemu welfare state, co akurat nie jest, również można zakwestionować, gdyż wiele krajów welfare state, także tych najsilniej kojarzonych z tym modelem, jak na przykład kraje skandynawskie, akurat bardzo dużo inwestowały także w aktywną politykę rynku pracy i w aktywizację. Stąd zarzut, że w ogóle przypisywanie systemowi welfare state taką brak dążenia do aktywizacji jest tutaj nieuprawniony. I jeszcze jeśli mówimy już o systemie welfare state, to warto powiedzieć, to też można uznać za pewien zarzut wobec tej diagnozy, którą tam postawiono. Otóż system welfare state, który rozwijał się w okresie powojennym, funkcjonował w wielu odmianach i taka najbardziej popularna typologia to wyróżnia system socjaldemokratyczny, liberalny i konserwatywny, ten w krajach Europy kontynentalnej. I rzeczywiście w latach wtedy, kiedy Polska przechodziła transformację, W wielu krajach, także właściwie prawie we wszystkich krajach, była taka tendencja do odchodzenia od tego, mniej lub bardziej do reformowania w każdym razie dotychczasowego systemu welfare state. I wydaje mi się, że powinniśmy bardziej próbować jakby formułować diagnozę w oparciu o tę typologię, to znaczy w którym z modeli welfare state, który by był nam najbliższy i najbardziej słuszny. I wydaje mi się, że wbrew tak nieprzychylnej mu podejściu autorów do samej kategorii welfare state, oni proponują pewien rodzaj tego właśnie systemu welfare state, tyle że to jest ten model taki najbardziej marginalny, czyli on by odpowiadał mniej więcej temu modelowi, który był realizowany zwłaszcza w krajach anglosaskich. On się charakteryzuje silną selektywnością na przykład różnych świadczeń społecznych. To tutaj stoi za tym założenie, że państwo powinno wkraczać wówczas, kiedy rodzina i rynek jako takie podstawowe mechanizmy zapewniania dobrobytu grupom i jednostkom zawiodą. Czyli tu już jest solidarność poprzez państwo głównie z tymi, którzy już stali się zmarginalizowani, czy którzy są najniżej, są wykluczeni, stąd też model jest nazywany rezydualnym. I także to widzenie rzeczywistości społecznej i dostrzegam także właśnie w raporcie Polska 2030. Tam jest, także to jest moim zdaniem nieco inne podejście niż w tym takim typowym, skrajnie liberalnym języku, jaki na przykład proponuje profesor Balcerowicz, że transfery są tam traktowane jako już takie zło nawet niekonieczne, znaczy którego moglibyśmy się pozbyć. Natomiast tutaj ono jest właśnie bardziej transfery socjalne są traktowane jako takie zło konieczne, z którego może niezbyt się cieszymy, ale które jednak jest potrzebne, tylko powinniśmy adresować go jeszcze bardziej ściśle do tych najbardziej potrzebujących. No i temu można przeciwstawić taką wizję, która była realizowana w krajach o modelu socjaldemokratycznym, gdzie świadczenia mają bardziej uniwersalny charakter, są adresowane do szerszych grup. Nieraz samym kryterium uprawniającym jest po prostu obywatelstwo, czyli nie ma już tutaj progów dochodowych, które które uprawniają do otrzymywania świadczeń czy usług społecznych. I to wydaje mi się, że jest taki bardzo istotny dylemat, na który musimy sobie odpowiedzieć właśnie, czy system bardziej selektywny, czy bardziej uniwersalny.